Siemaneczko, dzisiaj mamy Ferrari La Ferrari, <laughs> czyli polską Toyotę Corollę.
Dzisiaj grubo, co?
2 litry, tak, zagazowanym już 2 litry, 2025 rocznik, 195 koni mechanicznych.
Na gazie oczywiście.
Zamontowaliśmy tutaj instalację BRC Sequent Maestro w kwocie na dzień dzisiejszy 7,5 tysiąca.
7700 chyba, czy nie? Czy 7,5?
Tak, 7700, przepraszam, 7700 zł. Pokażmy poszczególne elementy. Reduktor mamy w głębi wraz z filtrem fazy ciekłej, tutaj mamy filtr fazy lotnej, wtryskiwacze, a komputer jest schowany w nadkolu, także go nie zobaczymy. Oczywiście mamy zdublowaną wersję, mamy dwie takie same, a może najpierw tu. Wlew mamy pod klapką pełnowymiarowy, tak jak w starszych wersjach. Przełącznik na życzenie klienta jest bardzo głęboko, jest pod kolumną kierowniczą.
Widoczny.
I mamy tutaj oczywiście dwa zbiorniki niestandardowe za dopłatą. Zbiorniki są 88 litrów i zasięg będzie zajebiście duży, bo będzie okolice 900 km, także grubo możemy jeździć i nie tankować. Także liczby na każde 100 tysięcy kilometrów zaoszczędzimy okolice 18 800, 19 tysięcy, także całkiem sporo.
A jakieś liczby byś podał? Jakieś...
I na dodatek zwrot instalacji nastąpi po przejechaniu okolice 20 tysięcy kilometrów, także całkiem przaśnie. Także
No a powiedz, przy 10 takich autach jakby u nas się gdzieś tam
jakby było 10 takich aut, to coś okolice jakieś 188 tysięcy.
180... Czyli jak najbardziej floty zapraszamy do nas?
Grubo. Floty, no gruba oszczędność. Gruba oszczędność za te pieniądze można, wiadomo, zrobić sobie coś innego. Albo kupić na przykład drugą Toyotę i jeszcze troszkę dorzucić do następnej. Także ja ze swojej...
Albo wkład do kilku, nie? Na kilka egzemplarzy nowych.
Na przykład. Także z tym nie będzie na pewno problemu, bo oszczędności będą spore. Co? Zapraszamy floty, zapraszamy Toyoty, nie mamy z nimi problemu, także zapraszam do Energy Gaz Polska na montaż i serwis instalacji gazowych.